Dzień dobry wszystkim z naszego nowego mieszkania. W Słonecznym Brzegu, przepiękny kurort bułgarski nad Morzem Czarnym. Z żoną razem z Sylwią szukaliśmy mieszkania do kupna. Oglądaliśmy różne oferty w Polsce i za granicą. I natrafiliśmy na firmę Bulgarian Street, który przedstawiciel pan Igor zaproponował nam ciekawe oferty. Byliśmy zaskoczeni z początku cenami. Szczerze powiedziawszy, nie liczyliśmy na y, takie oferty w takich cenach. No i właśnie zakupiliśmy ten apartament o powierzchni pięćdziesiąt jeden metrów, pięćset metrów od pięknego Morza Czarnego w centrum Słonecznego Brzegu. Cóż, myśleliśmy, że zakup mieszkania poza granicą to jest wielki kłopot, ale trafiliśmy pana Igora, który nas od początku do samego końca, do odebrania kluczy poprowadził. Nie mieliśmy problemów z żadnymi prawnikami, urzędami. Przyjechaliśmy do obcego kraju, bez języka. Mieliśmy zapewniony nocleg, wszystko pan Igor nam poprowadził. Co? Co możemy powiedzieć? Ech. Można sobie obejrzeć mieszkanie, jak wygląda. Ceny niech ktoś sprawdzi na stronach i nie, nie będzie wierzył, że takie ceny są. Także wszystkich zapraszam do Bułgarii. Przemili ludzie, piękny kraj i cóż, słoneczko. A teraz zapraszam zobaczyć całe mieszkanie. To jest salon, pokój dzienny z aneksem kuchennym, w pełni wyposażonym. Myślę, że nic nie brakuje do codziennego życia. Stół, kanapa, fotelik. Telewizor myślę, że będzie zabytkowy, także nie wyrzucam. A już miałem takie propozycje. Zapraszam do sypialni. Sypialnia, myślę, że dwoje na pewno wystarczy. Szafa, toaletka. Metrażowo myślę, że niewiele sypialni jest takich dosyć dużych, a już parę mieszkań widziałem. Zapraszam do łazienki. Łazienkę. Cóż więcej potrzeba do łazienki? Toaleta, prysznic, umywalka, lustro i jeszcze mamy tarasik.
Mamy cały tarasik na wyłączność. Wyjście jak i z pokoju dziennego, jak i z sypialni. Dwa pomieszczenia klimatyzowane osobno. Słoneczko świeci, tak jak widać, chociaż maj, temperatura przyjemna. Zapraszam wszystkich.